Musicie zrobić ekologiczną instalację, inwencja twórcza jest w waszych zakresach. Szalejcie, co tam uważacie, a wam powiem, że to wy przyznacie tą nagrodę. Bo to przez was, przez waszą siłę aplauzu, waszych oklasków, krzyków przyznamy tą nagrodę na sam koniec. Więc myślę, że możemy śmiało rozpocząć zadanie tutaj ekologicznej instalacji. Tu czas, start, poszło, zaczynamy, bierzemy się do pracy. A ja zapraszam na scenę teraz 4 osoby. Ja wam powiem, o co chodzi. Będę czytał hasła ekologiczne. Dokładnie chodzi o to, że będę czytał nazwy śmieci. I z tyłu macie takie lizaczki. Poproszę hostessę o wręczenie tych lizaków. Te lizaki są w takich samych kolorach jak pojemniki na segregację śmieci. Oczywiście wszyscy znacie te pojemniki. Wrzucamy, taki jest niebieski, jest żółty, jest biały i zielony. I do niego wrzucamy śmieci. I teraz chodzi o to. Ja czytam nazwę śmiecia, a wy musicie jak najszybciej pokazać, do jakiego pojemnika to wrzucamy, a wy, kochani, możecie podpowiadać.
Pierwszy śmieć to
Gazeta! No, to mamy tutaj dla kolegi piłeczkę, dla koleżanki, tu niestety biały. Owszem, wrzucamy papier, wrzucamy do niebieskiego. I teraz uwaga, druga nazwa śmiecia to jest torebka foliowa. Torebka foliowa, do jakiego pojemnika wrzucimy torebkę foliową? Raz, dwa, trzy, czas, stop. No więc mamy, tak, owszem, powinien to być żółty pojemnik.
Uwaga, uwaga!
Pudełko po czekoladkach. Jaki to jest produkt? Raz, dwa, trzy i już. No i tylko koleżanka otrzymuje. Owszem, to powinien być pojemnik niebieski. Pamiętajcie, papier wrzucamy do niebieskiego.
Szklana, przezroczysta butelka.
No, więc tylko koleżanka nie otrzyma piłeczki, pozostali oczywiście otrzymują. Tak, szkło białe wrzucamy do białego.
Pojemnika
Łatwo możemy to skojarzyć.
Drzewo, które stoi koło szkoły. O tym wszystkim w dzisiejszych Ekowieściach.
Sukces całej akcji zawdzięczać należy grupie ekorewolucjonistów, którzy ją zorganizowali. Rozmawiam z Tatianą, pomysłodawczynią całego projektu. Tatiana, skąd pomysł na zebranie całego zużytego sprzętu?
Pomysł był prosty. Wspólnie z kolegami ustaliliśmy, że jednym z największych problemów ekologicznych są niepozorne elektrośmieci.
Opowiedz nam, Tatiano, jak to wszystko się zaczęło.
Na początku zaprojektowaliśmy plakat. Jeden zawiesiliśmy w szkole, a resztę na osiedlu. Z plakatów uczniowie i mieszkańcy dzielnicy mogli dowiedzieć się o całej akcji. O tym, czym są elektrośmieci i co należy z nimi robić. Ważnym elementem były ulotki, które zostały rozdane wszystkim uczniom szkoły. Dodatkowo o całej akcji uczniowie mogli się dowiedzieć na apelu. Zużyty sprzęt odebrała firma utylizacyjna.
Robot to ekorobot. Jego również stworzyli ekorewolucjoniści. Codziennie można do niego wrzucać baterie. Dzieci, widząc go, chętnie przynoszą niebezpieczne baterie.
To już wszystko w dzisiejszych ekowieściach. Mamy nadzieję, że akcja uczniowskich ze Szkoły Podstawowej nr 4 będzie inspirująca dla innych odważnych działań uczniowych. Dziękuję. Do widzenia.
No brawa, a ja serdecznie zapraszam wszystkich i opiekuna pana Krzysztofa Murawskiego. Zapraszamy. Uroczyste wręczenie dyplomów i nagród. Słuchajcie, wasz film otrzymał 60 794 głosy. Gratulujemy! A ja zapraszam Beatę. Proszę bardzo. Patrzcie, patrzcie, co ma Beata.
Voucher na pracownię multimedialną. Mam nadzieję, że się przyda, uda i będziecie z niej dobrze korzystać. Zapraszam.
Gratulujemy, słuchajcie, ustawcie się do zdjęcia, to jest wasza chwila sławy. Tutaj ustawiajcie się, patrzcie, tu jest fotoreporter, te flesze, te błyski. Wasza sława. Tutaj patrzcie i ten voucher na pracownię multimedialną dla waszej szkoły. No słuchajcie, brawa dla nich, gratulacje. No cudownie, dziękujemy wam bardzo. Ale słuchajcie, to jeszcze nie koniec. Dziękujemy, dziękujemy, bo teraz na naszym telebimie obejrzymy film, ekofilm SP3 4C. Film.